Siemaneczko, witam was w The Wandering Village. Gra ta według opisu Steam to symulator budowania miasta na grzbiecie ogromnego, wędrującego stworzenia. Znieś
Lubicie te buraczki? O, zaraz będę szedł spać, onbu. Tu co, grzybki, czyli będzie mógł iść jeść, a tu spać. No dobra. Idź tutaj. Wysokie zakażenie powietrza. A, bo on śpi. A jemu nic nie jest? Nie wiem, trzynaście procent ma. Ja go chyba jeszcze leczyć nie mogę? Czy mogę? Mam lecznicze. Lecznicę. Jaka wielka jest. Gdzie ją wybudować? No bo zrobimy to też tutaj. Coś takiego, o. Mam nadzieję, że mi starczy. Przyjmij. Ilu? Jeden, ok. Jeden pasuje. Dodawać kamienia. Dobra, leczenie zrobię, ale to... Ja rozumiem badania. No ale kurde, no... Możesz ją uzyskać poprzez wyprawy w niektóre miejsca, takie jak świątynie. Ale ja jeszcze ani jednej świątyni nie widziałem. Dobra, masz. Będziemy cię głaskać. Są zatruci. Czemu nie leczysz? Dobra, ziół mam sporo, więc z tym się nie łatwo. Nie martwił. Dobra, wyleczymy cię. Przyjacielu mój. <clears throat> Pamiętaj, że to ma być symbioza. A ci czemu tak mało sadzą? On jest zatruty. Też jest zatruty. No ale mam trzech lekarzy aż. A wody brakuje. Cyk, no musimy troszkę drzew powycinać. Tyle myślę wystarczy.
Wyleczyłem go, wyleczyłem. On, bo nie wiem, gdzie pójdziesz. Ale fajnie by było, gdybyś znalazł mi jakąś świątynię. Chyba że ja coś źle robię i... I nie wiem. I może to tam jest, ja tego nie widzę. Oni będą tragarzami? Czy co? Nie do kuchni. No dobra. Czyli musiałbym jeszcze jedno takie wybudować i zrobić tam faktycznie kompostownik na razie nie. Jednostkę robotniczą. Jak tu mam tragarzy, to będę miał budowniczych. I zbieracze też by się w sumie przydało. Może by szybciej by zbierali albo coś. Nie? Budowlańcy budują, tragarze noszą, a zbieracze zbierają to, co im każe. No dobra, to damy tragarzy więcej. Zbieracze, robotnicy, tragarze, ok. Czyli tragarzy mam więcej. Jakby z tych pustych, wolnych ludzi, tak mi się wydaje. Którzy nie mają pracy jako tako. O, jest coś. Świątynia. Dobra. Dzięki, onbu, żeś tam poszedł. Co będzie świeże powietrze. Dobra. Czemu dalej tutaj nie sadzą? Co jest z wami nie tak? Tylko tutaj mogę zrobić ekstraktor żółci. Nie, tu gdzieś jest coś, czego się to pozyskuje. Ale coś jeszcze miałem. To jest z tą żółcią. Farma, zbieracz ragód, zbieracz łajna, okej. Grzybiarz, kuchnia, onbu, trębusz. Gdzie mam kuchnię? Onbu. Gdzieś ją robiłem. A tu jest, dobra.
Dekontaminator. Okej. Dobra. I to pyk. Niczego będzie mi brakować. O, jest jeden wiedzy. Aha. Kaszankę sobie wymyślili. Dobra, muszę to zrobić. Bo tu jest szkółka leśna. Dobra robota. A, czyli już wszystko, koniec. Koniec samouczka. A nie mam drewna. Rzezamy to wszystko. O. Mam nadzieję, że dość szybko mi to pójdzie. To to? Mała chru, chmura zarodników. Tu grzybki, tu kamieniołom. Dobra, idziemy na wydmy. On idzie spać. O. W jakimś fajnym miejscu dla siebie. Tu co to jest za monk? Stefania. A, to jest lekarz osady. No to lekarza możemy już wyłączyć na razie. O, tu coś. O, wydobywają coś. Dobra, to też na razie można wyłączyć w sumie. Tu co to? Brakuje zasobów. Łajna brakuje. Aha, dobra. Ja to wyłączyłem wcześniej, a tu jest co? Farma. dwadzieścia procent. Czy o tyle zejdzie? Jest osiemnaście, dziewiętnaście. To będzie zero. Dobra. Coś tam robię, ale jeszcze muszę go antidotum wyleczyć. Też przygotowywanie na razie. Zaraz będę miał tartak. No już zjadł. Jak tam nawóz? Kompost. Na razie nie mają nic. Łajno. A ja buduję tartak. Hmm. Jest tartak. Wytwarza drzewo z... A, z tych takich, dobra.
Pyk. Od razu zrobimy ścieżkę. Coś takiego. I jeszcze musimy go odtruć. O nie, osiem procent. Pogłaszcz. Tu też jest full. Żarełka jest troszkę mało. Nie wiem, czemu tak mało tutaj tego robią. Wody jest od groma. Zbieracze. Dobra, nie zbieracze, a tragarze. Dawaj tragarzy. Szybciej będą nosić. U budowlańców za bardzo nie buduje nic. Tragarz nosi, zbieracz to, co nim dam i budowniczy buduje. No dobra, to nie będą ci tragarze. No budowlańców na razie nie potrzeba. Chociaż damy zbieracze. I tutaj o, tak. I tak, o. Przyjmij. No za chwilę mi żarcia braknie na pewno. O, jest znowu. Wyślij drużynę. Coraz więcej będzie się, będzie się tego pojawiać. Mam nadzieję. Tylko skąd mam jedzenie wziąć dla was wszystkich? sto procent wzrostu. sto procent, zero procent. No wody, ale wody mam dużo. Badania, otwórz. I co bym potrzebował? Młyna. A później piekarnię. Dobra, no to robimy tak. Brakuje mi domków właśnie. Cyk. I cyk. Troszkę z zapasem. Brakuje kamienia. Brakuje kamienia, mój panie. Cyk. Cyk, cyk, cyk. A to nie. A, dobra. W taki sposób. Ten coś mi tutaj gadał. Przetworzona żywność, surowna żywność. Tutaj co robią? Jagódki. Buraczki.
Też mógłbym dołożyć pracowników w sumie, ale dobra, na razie nie będę tego ruszał. Kurde, to łajno by się przydało. O, jest w końcu. Znowu. Świątynię. O, jest kolejna świątynia. Dobrze, że spojrzałem. Tego na razie nie potrzebuję. Tu będzie seta. Dobrze. Tam gdzie full. Tu damy tak. To myślę, że jednego możemy dołożyć. Właśnie, bo się szybciej będzie tworzyć. I tutaj też. Dobrze. I tu możecie używać kompostu. I muszę dać mu jedzonko. O, nawet nie wiem, gdzie jest moja grupa. Od zadań specjalnych. Wydaje się być niepewny. Idź na północ. Południe. Dobra, północ. Okej, super. To było za zimno. Dzięki, onbu, żeś się zgodził. Co to, kamieniołom? Nie, coś innego chciałem. Młyn, piekarnia. Piek, piekarnia. Tak, bo brakuje mi jedzenia. Ścieżka kamienna. Nie, no to jeszcze sporo czasu wymaga. Żeby... O, dobra, jest. I tu jest kolejny, dobra, tu na razie. Aj. Mogłem tutaj dać, a później tutaj. Tam jest kolejny. Dobra, teraz będzie trzeba tego pilnować na pewno. A cały czas z przyspieszeniem czterokrotnym jedziemy. Co to? Dobra, nie ma miejsca w magazynie, okej. I z tym kompostem tutaj będą kombinować.
pięćdziesiąt osiem, już się zwiększyło. Tutaj dziewięćdziesiąt cztery. Zarąbiście. Ten tartak. No jeszcze dziewięćdziesiąt drewna jest. Wszyscy mają mieszkanie? Wszyscy mają. Zatrucie zero. A, dobra. Czyli coś tam, ktoś tam się zatruwa czasami. To jednak tego lekarza by trzeba było. Dobra, w taki sposób. Różnorodność żywności. No zaraz będzie. Zaś nomadzi. No dobra, w sumie mi to pasuje. Tutaj też można dorzucić. Nawet duży, dorzucę ci terenu do sadzenia. Masz, o. To jednak pewnie coraz częściej się będą pojawiać. Tu z tym kompostem. Nie wiem, czy coś dodaje, czy nie daje. Czemu oni w ogóle tak mało sadzą tego? O kurde, jakąś plagę tu mam. No, to chyba coś zepsułem. Chyba coś zepsułem. Brakuje mi tych ziół. Tutaj dawać kompost. A tu na razie przestajemy z kompostem. Zielarnia. Lekarza mi brakuje. Farma, młyn. Kuchnia, gdzie tu jest lekarz osady? Tyk. A to ma priorytet wysoki bardzo. No ja wiem, że brakuje zasobów, ale co ci poradzę? Aha, mogę do, dołożyć tych pól, dobra. A co to jest? Bezczynny czy kto to? Tragarz, robotnik. Amfi. Dobra, gdzie jest ten lekarz? Jest. Za mało dostępnych pracowników.
sześćdziesiąt jeden. Ulega truci-, wszyscy ulegają truciźnie. Tych, cyk. Aha, bo oni nie mogą pracować, jak są zatruci, czy co? Ten też jest zatruty. Dobra, to myślę, że tutaj to, to możemy wyłączyć, to też. I to też. To też możemy na razie wyłączyć. Byle tylko ich wyleczyć wszystkich. Też myślę, że już jest lepiej. Aż tylu ich nie ma. Hmm, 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 hmm. Dużo wody potrzebują, ja? Kaszanka będę mógł robić, a to potrzebuję. Półkę leśną. Już w sumie na razie nie ma źle z tymi. A wiem, co miałem robić. Sprawdzać to. O. To już zbadano. Co to jest? Biurę, burza z piorunami. To co tutaj? Kopalnia. Dobra, idziemy do kopalni. O kurde, czterdzieści osiem. No to ładnie, żem zrobił. Witaj, jestem mędrcem osady i czuwam nad tymi dobrymi ludźmi. Jeśli się wam podobało, zostawcie lajka, komentujcie, subskrybujcie i widzimy się w kolejnym odcinku Wandering Village. Jeśli już graliście i macie jakieś porady, sugestie, śmiało piszcie, a tymczasem dzięki serdecznie i do zobaczyska.